Cześć! Witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale, w którym to spotkamy się ze Stranger Things. Za nami już publikacja 4 odcinków nowego sezonu. Teraz wszyscy fani czekają na kolejną publikację. Mam nadzieję, że jeśli oglądacie, to wy też czekacie tak samo mocno jak ja. Ale ja w międzyczasie chciałabym powiększyć trochę swoją kolekcję. Jak wiecie, otwierałam całkiem sporo jajek Kinder Joy z Stranger Things i z figurkami Funko Pop. Oto co udało mi się w nich znaleźć. Nie jestem przekonana, czy będą tutaj wszystkie figurki, ponieważ Zuzia ma je w swoich obrotach. Oto co udało mi się znaleźć w serii Upside Down z jedną powtórką Dustina. Naprawdę figurki są przepiękne. Widziałam nawet, jak niektórzy wieszali je na choinkę, wkładali pomiędzy, słuchajcie, lampki i one przepięknie świeciły. Dustin chyba kocha mnie najbardziej, bo z wersji klasycznej mam aż 3 figurki. Kolejna powtórka. Hopper, który gdzieś zgubił kapelusz. 2 razy Max ze słuchawkami na uszach. 2 razy Steve w okularkach. Demogorgon w klasycznej wersji oraz taki do powieszenia. I moja ostatnia zdobycz, słuchajcie, to było jedno jajko kupione na zakupach. Totalnie nie patrzyłam na kody. Udało mi się znaleźć przepiękną Erikę. Jeśli oglądacie TikToka i macie na nim jakiekolwiek propozycje treści związanych ze Stranger Things, to doskonale wiecie, że poza polskim rynkiem jest tego wszędzie pełno, słuchajcie. Zestawy w McDonaldzie, wielkie kolekcje ciuchów, jakieś do otwierania zestawy. Po prostu jest tego mnóstwo. U nas jest tego znacznie mniej, ale trzeba szukać i patrzeć tego konkretnie, co znajdziemy w ofertach w gazetkach. Mi udało się sprawdzić, że ponoć jest jakaś kolekcja związana ze Stranger Things w Dealzie. Ponoć mają to być jakieś duże figurki za 80 zł, mają to być jakieś puzzle, mają to być jakieś ciastka, więc ja dzisiaj pojadę razem z wami to sprawdzić. Coś na pewno kupimy i przetestujemy. A ja dzięki temu powiększę swoją kolekcję Stranger Things. Także zabieram Was razem na zakupy do Dealza w poszukiwaniu Stranger Things. Sprawdziłam sobie jeszcze profil Food News Polska i też profile bezpośrednio takie, które reklamują na przykład ciasteczka Yummers i była właśnie informacja, że pojawiła się dystrybucja ciasteczek Yummers sygnowanych Stranger Things w Dealzie. Więc to jest mój pierwszy trop i mam nadzieję, że tam znajdę te ciasteczka do przetestowania. A jeśli nie, to chciałabym zobaczyć na żywo te figurki za 80 zł z głównymi bohaterami serialu. Na razie nie widzę, żeby były gdzieś na przodzie, więc może pójdziemy na dział typowo słodyczowy. Mijam na początku wszystkie przekąski słone, no i z tego co pamiętam, jak szukałam ciastek Italian Brainrots, to były gdzieś właśnie w tym rewirze. Ale niestety Stranger Things nie widzę, więc szukam dalej, ewentualnie się kogoś zapytam, czy są gdzieś w jakimś innym miejscu.
Może na początek wtedy udamy się na te zabawki, zobaczymy, czy będą figurki, czy też miały być nawet puzzle ze Stranger Things, więc zobaczymy, co uda nam się znaleźć. Jestem już coraz, coraz bliżej tego działu zabawkowego, no i udało mi się znaleźć te figurki. Na początek Eleven, czyli jedenastka. I słuchajcie, sama figurka wygląda całkiem nieźle. Myślę, że jak ktoś chciałby sobie zrobić taką kolekcję do postawienia na półce, to wyglądałaby fajnie, ale sama podobizna postaci jak na moje daje wiele do życzenia. Spójrzcie na Ediego. Sam jego ubiór, jego styl fajnie zachowany, ale twarz zupełnie niepodobna. Chyba z tego wszystkiego najbardziej podoba mi się Vecna, bo jest <laughs> zachowana ta przerażająca struktura jego ciała, więc wygląda całkiem realnie, ale ja mimo wszystko nie zdecydowałabym się na żadną z nich. Szukam więc puzli. Jest tego naprawdę sporo, słuchajcie. Harry Potter, w ogóle bardzo dużo puzli było też Marvela, ale niestety Stranger Things nie widziałam. Rozejrzę się jeszcze, słuchajcie, po tych działach słodyczowych z nadzieją na te ciasteczka Yummers, bo widziałam, że wiele osób je testowało i ja sama chciałabym zobaczyć, czy one faktycznie są takie dobre. Chociaż opinie, jak w przypadku wszystkich produktów, były podzielone. No i niestety szukam wszędzie, naprawdę już wszędzie, w każdym dziale, na płatkach i tak dalej. Konkretnie na ciastkach też ich nie ma. Jedna z pań pracujących w Dealzie powiedziała mi, że one wyprzedały się w trybie ekspresowym. I widzicie, Italian Brainrot są cały czas, te, które nagrywałam kilka miesięcy temu, ale niestety ich nie ma. Nawet próbowałam upolować gdzieś jakąś jedną paczkę, którą może ktoś przypadkowo by odłożył.
Może.
Gdzie indziej uda mi się je dostać. Sprawdziłam na szybko w internecie, że powinny być też w innych dyskontach, na przykład Dino, Carrefour, Auchan i tak dalej. Więc no, pójdziemy sprawdzić, do Auchana mam blisko. Weszłam na dział taki typowo słodyczowo-świąteczny, z nadzieją, że właśnie tutaj będą jakieś takie premierowe produkty. Widzę całą masę ciastek, całą masę pierników, ale żadnych takich, wiecie, sygnowanym logiem jakiegoś serialu, bajki czy czegokolwiek. Weszłam jeszcze tutaj kawałek dalej, gdzie są cukierki, ciastka i kalendarze adwentowe i niestety też nie widzę nic ze Stranger Things. Więc czas po raz kolejny zmienić cel. Tym razem moim celem będzie Dino, moi drodzy. I mam nadzieję, że tak samo jak dostałam tam ciastka Italian Brainrots, tak samo dostanę tam Yummersy ze Stranger Things. Więc wbijamy do Dino z nadzieją, że właśnie tam będą na mnie one czekać. I też idę od razu w to miejsce, w którym kiedyś kupiłam te brainrotowe. No i widzę, że w tym miejscu ich nie ma, a jest tutaj całkiem sporo ciastek. No ale dobra, jest jeszcze nadzieja, że może będą na jakimś innym dziale, może będzie jakiś osobny stand, więc chyba nie pozostaje mi nic innego, jak zarzucić poszukiwania tych oto ciastek.
I udać się do kolejnego, ostatniego już sklepu, w którym to wiem, co było. Byłam ostatnio na zakupach w Polo i właśnie tutaj widziałam na alejce chupa chupsy ze Stranger Things i były też jajeczka. Więc jeśli nie uda mi się dostać tych ciastek Yummers, bo już zaczynam tracić nadzieję, to po prostu kupimy sobie jakieś jajka i może kupimy do przetestowania właśnie te lizaki. Ale widzę jajeczka. Jajeczka wędrują ze mną, biorę dwie sztuki, zupełnie nie patrząc na kody, nie będę się na tym skupiać. Bardziej interesuje mnie to, co jest w środku. Na pewno będą figurki, być może trafię jakieś takie, których w swojej kolekcji nie mam. No i przy kasie trafiłam na te chupa chupsy, o których Wam wspominałam, także zarówno te dwa jajka, jak i chupa chupsy wędrują ze mną do domu. No i co? Miały być puzzle, miały być ciastka Yummers i niestety jedyne, co znalazłam w Dealzie, to były te duże figurki za 80 zł. No a teraz sami ocencie, czy warto je kupić, bo samo wykonanie figurek myślę, że jest ok, ale podobizna twarzy przynajmniej, no mogliby nad tym troszeczkę bardziej popracować. Z tych trzech, które były, czyli jedenastki, Ediego i Vecny, myślę, że wybrałabym Vecnę, ponieważ jest taka przerażająca. No i można powiedzieć, że ten przerażający akcent został w tej figurce zachowany, ale mimo to nie zdecydowałabym się, mimo tego, że jestem ogromnym fanem Stranger Things. No cóż, nie będzie testu ciastek Yummers, bo niestety nie było ich w Dealzie, były wykupione, pani pomagała mi nawet szukać, ale za to nie zostaję z niczym, bo w Polo kupiłam sobie dwa jajka z nadzieją, że będą tutaj inne figurki niż te, które już mam. I coś, czego jeszcze nie testowałam, to jest, słuchajcie, limitowana seria Chupa Chupsów ze Stranger Things. I ponoć są tu jakieś mystery smaki, czyli tak naprawdę nie wiemy, co jest w środku. Jestem tego mega ciekawa, chociaż oczywiście na spisie składników i liście muszą być podane wszystkie składniki użyte tutaj. No i ile tutaj jest tych? Ej, sporo! Sporo tych Chupa Chupsów. Było napisane 5 Mystery Flavors, a ja tutaj widzę aż 2, 4, 6, 8, 10 lizaków. Jest jakiś Chupa Chups 11, czyli jedenastki. Słuchajcie, tutaj jest napisane Will, czyli najbardziej pożądana figurka z jajek. Tutaj jest Lucas, tutaj jest Mike, Dustin. Ej, czyli są wszystkich naszych głównych bohaterów. No dobra, to ja sobie spróbuję jedenastkę w takim bądź razie otwieram. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze miałam problem z otwarciem Chupa Chupsa i tym razem też tak jest. Jest jakoś tak mocno zakręcony, zaklejony. No masakra jakaś, nie otworzę tego. W końcu się jakoś udało i moim oczom ukazuje się taki piękny kolor. I słuchajcie, nie wiem, czy mam aż takie szczęście, ale wydaje mi się, że to będzie mój ulubiony smak Chupa Chupsa. On jest taki śmietankowy.
Albo waniliowy, śmietankowo-czekoladowy. Nie, im dalej w las to chyba jednak jest wanilia. Nie potrafiłam nigdy opisać tego smaku, ale wydaje mi się, że on jest najlepszy. Ja jestem zdecydowanie fanką bardziej takiego słodkiego smaku, aniżeli tych wszystkich owocowych, takich bardziej kwaśnych. No ten jest mega dobry. Jeśli ktoś lubi lizaki, to naprawdę mega spoko oferta cenowa i warto się pobawić, nie wiedząc, jaki tutaj w środku jest smak. Ale wiecie, na co ja czekam najbardziej, nie? Na figurki, więc otwórzcie ze mną teraz te dwa jajka. I sprawdźmy, czy może dzisiaj wojna się skończy. Czekoladki zostawiam na później, bo już dzisiaj sporo tego słodkiego wleciało. Ja bardzo chcę zobaczyć figurkę. Uuu, kogoś, kogo jeszcze nie mam. Spójrzcie na to. To jest, wydaje mi się, że nastka, ale to nie jest figurka, tylko ta taka mała zawieszka. Ale bardzo fajnie, że nie mam powtórki w pierwszym jajeczku. Zaraz Wam jeszcze powiem, jaki tutaj był kod tego jajka. 19G1. Wydaje mi się, że 19G1 już miałam i nie było tutaj takiej figurki, więc albo się nachodzą i jest na przykład kilka na jeden, albo po prostu te kody to jeden wielki scam. Są bardzo różne opinie w internecie. Nie wiem, jaka jest w końcu prawdziwa. Wiem, że otwieram kolejne jajo. Tym razem z kodem 31G1, jeśli to kogoś interesuje. Nie jestem w stanie sprawdzić, co tam jest, ani po wadze, ani po dźwięku. Otwieramy, może najpierw wy zobaczcie. O mój Boże! Nie, po prostu nie wierzę. Słuchajcie, to miał być test ciastek Jammer, a ja jestem po prostu najszczęśliwsza na świecie, że tych ciastek nigdzie nie było. Trafiłam najbardziej rzadką figurkę na świecie. Will! Właśnie on na mnie czekał w tych dwóch jajkach, które kupiłam totalnie z czapy w polo. No patrzcie na to! Nie, nie, po prostu nie wierzę. Serio, jestem tak podekscytowana. Tyle było odcinków związanych z poszukiwaniami Willa. Tyle typowo odcinków z Kinder Joy, gdzie otwierałam naprawdę duże ilości jajek. Nigdzie go nie było, a dzisiaj po prostu weszłam sobie do Polo w poszukiwaniu ciastek Jammers i naprawdę pierwszy raz jestem tak mega szczęśliwa, że nie udało mi się kupić produktu, po który poszłam, bo dzięki temu zdobyłam tego właśnie Willa. Tak miało być, tak miało to wyglądać. W końcu go mam i to on, najbardziej wyczekiwany, trafia dzisiaj do mojej kolekcji. Mega się cieszę, jestem przeszczęśliwa, że spędziliście ze mną tego vloga. Mam nadzieję, że poszukiwania Wam się podobały. No i ja oczywiście zapraszam Was na kolejne odcinki na moim kanale. Do zobaczenia! Pa!